W małym miasteczku w Gambii, z dala od zgiełku i handlowych szlaków, istnieje ciekawe miejsce, niewielkie muzeum etnograficzne pielęgnujące historię plemion zamieszkujących tę stronę. Ważną częścią tego miejsca jest basen pełen krokodyli, który jest głównie mocno związany z historią i ludowymi wierzeniami mieszkańców Gambii.
Oglądam się cały czas, bo nie wiem, czy nie ma gdzieś w pobliżu innych krokodyli. Mogą wyjść w każdej chwili i zjeść.
Kachikally to niewielkie muzeum w mieście Bakau. Placówka składa się z dwóch części: ekspozycji muzealnych umieszczonych w charakterystycznych dla afrykańskiej architektury domkach oraz części ogrodowej, gdzie znajduje się małe jeziorko. W małych rotundach wystawiono prawie tysiąc eksponatów związanych z kulturą i tradycjami miejscowej ludności. Można w nich zobaczyć eksponaty należące do plemion związanych z tym regionem, głównie Mandika i Diola. Ekspozycje prezentują ludowe rękodzieło, kostiumy i instrumenty muzyczne. Zaraz wrócimy do filmu, ale najpierw zaobserwuj nasz kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz pod filmem. W ten sposób pomożesz nam dotrzeć z nim do szerszej widowni. Dziękujemy. Już przy wejściu uwagę przyciągają narodowe stroje, które do dziś używa się podczas uroczystych ceremonii. Niumi Kankurang jest zakładany przeważnie podczas wesel. Obecność kankurang miała odstraszać złe duchy i zapewniać bezpieczeństwo zebranym. Fang Bondi, upleciony w całości z liści drzewa fara, jest stosowany głównie podczas ceremonii dorastania młodych mężczyzn. Przebrany przewodnik za pomocą maczet hałasował, odganiając złe duchy. Kumpo nakłada go tancerz, w którego wstępuje duch i kieruje jego poczynaniami. Strój składa się z liści i łodyg bambusa. Jego atrybuty to trzepaczka i dzwonek, które odganiają złe duchy i przywołują pomyślność. Dużą część ekspozycji muzeum stanowią ludowe instrumenty charakterystyczne dla tej części Afryki. Zobaczymy tu przedmioty strunowe, jak i membranowe. Do najpopularniejszych należą między innymi kora, zwana też afrykańską harfą, to instrument podobny do gitary, zbudowany na bazie rozciętej w połowie tykwy pokrytej krowią skórą z mostkiem i strunami.
Balafon to tradycyjny zachodnioafrykański instrument podobny do ksylofonu, w którym wysuszone owoce tykwy z zaklejonymi folią dziurami służą jako pudła rezonansowe. Bukarabu jest instrumentem złożonym z kilku bębnów pokrytymi skórą wołów. Wyglądem przypomina perkusję, ale rytm wystukuje się rękoma, rozróżnia się wersje trzy- i czterobębnowe. Gamberech i molo to różne wersje instrumentu strunowego, którego najważniejszą częścią jest struna zrobiona ze zwierzęcej skóry. W ostatniej rotundzie przygotowano ekspozycję fotograficzną, która ilustruje historię i zmiany w Gambii na przełomie ostatnich dekad, od odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Drugą część muzeum stanowi ogród, na terenie którego znajduje się sadzawka z krokodylami. Są one najlepiej znaną atrakcją Bakau. Jednak nie o krokodyle tu chodzi, a o świętą sadzawkę, jedną z trzech w Gambii. Święta sadzawka jest miejscem pielgrzymek w intencjach płodności, zdrowia, powodzenia i szczęścia w rodzinie. Uważa się, że kąpiel w sadzawce wpływa leczniczo na bezpłodność. Oczywiście owe kąpiele ograniczają się do obmycia ciała wodą. Obecnie odświętne rytuały są już rzadkością. Podobnie jak muzeum, również sadzawka jest prywatną własnością bogatego gambijskiego rodu, założycieli miasta Bakau, Bojangów, i jest związana z nimi od pokoleń. Legenda podaje, że ponad pięćset lat temu do drzwi przodków Bojangów zapukała starsza kobieta o imieniu Kachikally. Poprosiła o pomoc w ratowaniu topiącej się córki. Nieświadomi, że są poddawani próbie przez ducha, pomogli i w nagrodę otrzymali na własność staw z cudowną wodą. Mieli o niego dbać, zasiedlając życiem, dlatego sprowadzili tam pierwszą parę krokodyli. Dziś basen zamieszkuje ponad sto okazów krokodyla pustynnego, niektóre o długości nawet do trzech metrów. Znajdują się tutaj również rzadkie dla tego gatunku gada albinosy.
Mhm.
Miejsce jest tłumnie odwiedzane przez turystów, którzy przyjeżdżają głównie na selfie z zastygłymi w bezruchu gadami. Część kulturowa kompletnie im umyka. Dzieje się tak również za sprawą samych przewodników, którzy często w programie zwiedzania pomijają obecność muzeum, a nastawiają się na dostarczenie niezapomnianych wrażeń z wizyty w basenie pełnym gadów. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia.